Wyobraź sobie, porwał cię wir wodny, wokół ciemność i cisza. Nikt nie słyszy twojego krzyku, nikt nie jest w stanie ci pomóc. Kamera nagrywa ostatnie sekundy twojego życia. To właśnie spotkało Jacoba Cockle'a, młodego fotografa, surfera i ryzykanta. Mam na imię Michał i zapraszam do wysłuchania tej tragicznej historii. Na początek przedstawię sylwetkę głównego bohatera opowieści. Jacob Cockle urodził się drugiego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Pochodził z Penzance w Kornwalii. Jest to miasto portowe liczące około dwadzieścia tysięcy mieszkańców. Penzance jest najbardziej wysuniętym na południowy zachód miastem Wielkiej Brytanii. Z tego powodu często bywa nazywane ostatnim miastem Anglii. Miejsce, w którym dorastał Jacob, ma bardzo duże znaczenie. Jest to bowiem obszar położony nad Morzem Celtyckim, który jest z kolei częścią Oceanu Atlantyckiego. Jacob od najmłodszych lat uwielbiał wodę i spędzał w niej mnóstwo czasu. Pływanie było dla niego tak naturalne jak chodzenie. Jak wspominała jego mama, Caroline, Jacob uwielbiał wodę. Kiedy już się w niej znalazł, nie dało się go wyciągnąć. Chłopak większość dzieciństwa spędził na łonie natury. W letnie pogodne dni Jacob doznawał często lekkich poparzeń słonecznych. Miał bowiem bardzo jasną karnację i rude włosy. To połączenie sprawia, że wielogodzinne przebywanie na słońcu bywa później bolesne. Jemu to jednak nie przeszkadzało. Jacob uwielbiał także surfować. Gdy dorósł, postanowił, że jego pasja będzie jednocześnie sposobem na życie. Młody mężczyzna został fotografem. Jego specjalizacją było utrwalanie piękna nieposkromionej natury. Jacob kręcił filmy przedstawiające imponujące fale i wiry wodne. Później te nagrania trafiały na jego kanał na YouTube, który nosił nazwę Whirlpool Hitman. Można by to przetłumaczyć jako zabójca wiru wodnego. Jak sama nazwa wskazywała, głównym tematem publikowanych materiałów były właśnie wiry wodne, obok których pływał i nurkował Jacob. Czasem używał rekwizytów. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych była końska maska, która miała przyciągnąć uwagę i pewnie też trochę zaszokować, a może rozbawić widzów. Jacob był osobą bardzo radosną i powszechnie lubianą. Jego przyjaciel, Barnaby Courtney, tak o nim powiedział. Miał szalone oczy, które wyglądały jak morze. Jego włosy były zawsze rozczochrane, wydawał się wiecznie szczęśliwy. Sprawiał, że wierzyłeś w istnienie magii.
Jacob był określany jako osoba odważna, ale czasem też lekkomyślna. Lubił balansować na cienkiej granicy między pasją a niebezpieczeństwem. Starał się żyć pełnią życia, jakby nie chciał stracić ani jednej sekundy. Na to podejście spory wpływ miało to, co spotkało jego ukochaną siostrę Grace. Jacob był najmłodszym z czwórki rodzeństwa. Miał starszą siostrę Laurę i brata Joe'ego. Najbliższy kontakt miał jednak ze wspomnianą Grace, która była starsza od niego o trzy lata. Kiedy był małym dzieckiem, rodzeństwo opracowało sekretny język, którym się posługiwali. Z tego powodu inni ludzie myśleli często, że Jacob nie potrafi mówić. Jak wspomina jego siostra Laura, mówiłam im, że oczywiście umie mówić, tylko że nie musi, bo Grace robi to za niego. Jacob dorastał, ale jego relacja z Grace nie zmieniała się. Nie tylko świetnie się dogadywali, ale też byli podobni do siebie z wyglądu. Siostra również miała jasną karnację, piegi i rude włosy. Grace była jednak przeciwieństwem młodszego brata, jeśli chodzi o charakter i podejście do szkolnych obowiązków. W wieku dziesięciu lat u Jacoba zdiagnozowano dysleksję. Nauka w szkole była dla niego udręką. Chłopak buntował się i często opuszczał lekcje. Jechał wówczas autostopem na plażę razem z przyjaciółmi. Nastolatkowie brali ze sobą deski surfingowe i cieszyli się wolnością, pływając wśród fal. Grace natomiast świetnie radziła sobie w szkole. Ciężko pracowała, żeby stale zdobywać najwyższe oceny. Była też świetna w różnych dyscyplinach sportu, takich jak hokej, biegi przełajowe czy netball. O tej ostatniej dyscyplinie wcześniej nie słyszałem. Jest to gra zespołowa podobna do koszykówki. W netballu też jest kosz, do którego się rzuca, ale nie ma tablicy, od której można odbijać piłkę. Różnic jest więcej, ale nie będę się w to zagłębiał. Wracamy do naszej opowieści. Jak wspomina najlepsza przyjaciółka z tamtych lat, Gabriela, Grace była naprawdę inteligentna, ale też bardzo zdeterminowana. Jeśli chciała coś osiągnąć, to to robiła. Była typem dziewczyny, o której twoi rodzice mówili, czemu nie możesz być jak Grace? Siostra bliźniaczka Gabrieli, Aprila, potwierdziła te słowa. Była bardzo zawzięta, ale też zabawna. Wydawała się znacznie starsza, niż wskazywałby na to jej wiek. Sprawiała wrażenie osoby trzydziesto- lub czterdziestoletniej. Patrząc teraz wstecz, to było straszne, powiedziała Aprila. Prawie jakby Grace wiedziała, że ma mało czasu na tym świecie, więc musi się wykazać i maksymalnie wykorzystać swoją szansę.
Bóle głowy zaczęły się latem dwa tysiące pierwszego roku, gdy Grace miała roczną przerwę w nauce. Pracowała wówczas na wakacyjnych obozach dla dzieci we Francji. Dziewczyna wróciła do domu w sierpniu, a we wrześniu zdiagnozowano u niej guza mózgu. Grace rozpoczęła radioterapię w szpitalu w Plymouth, a jej rodzina przez cały czas wspierała ją i przebywała w pobliżu. Jacob został jednak w domu. Rodzice postanowili, że nie będą mówić mu zbyt wiele o tym, co się dzieje, ze względu na jego młody wiek. Bliscy mieli nadzieję, że Grace wyzdrowieje. Tak się niestety nie stało. Po sześciu miesiącach nowotwór powrócił i jedyną nadzieją Grace wydawała się operacja w Belgii. Zabieg się udał, ale guz znów się pojawił. Diagnoza lekarzy była bezlitosna. Stwierdzono, że jest to stadium terminalne. Grace zmarła osiemnastego grudnia dwa tysiące drugiego roku. Miała zaledwie dwadzieścia lat. Urnę z prochami Grace przechowywano w jej rodzinnym domu. Przed śmiercią młoda kobieta poprosiła jeszcze, żeby jej prochy rozsypać dopiero wówczas, gdy umrze kolejny członek rodziny. Bała się tego, że zostanie rozsypana sama. Gabriela, czyli wspomniana już najlepsza przyjaciółka Grace, była tym zaskoczona. Pomyślała, że to dziwna prośba jak na osobę, która zawsze była bardzo niezależna. Jednocześnie w obliczu śmierci ludzie zachowują się często inaczej niż wcześniej. Nawet u tych najodważniejszych pojawiają się obawy. jedenaście lat później zmarła babcia. Podjęto więc decyzję o wspólnym rozsypaniu ich prochów. Na dzień przed planowanym rytuałem zmarł młodszy brat Grace. Nie była już sama. W chwili śmierci siostry Jacob miał siedemnaście lat. Zdarzenie to miało na niego druzgocący wpływ. Chłopak zmienił wówczas diametralnie swoje podejście do życia. Zaczął wierzyć, że energia siostry przeszła na niego. Dziewczyna Jacoba, Rachel, wspomina, że śmierć Grace zainspirowała go, by zaryzykować i spróbować zrealizować swoje marzenia. Powiedziała o nim tak. Jacob czuł, że musi żyć dla niej, a także dla siebie. Może dlatego żył dwa razy bardziej intensywnie. Ogromna energia Jacoba znalazła ujście w jego obsesji na punkcie fotografii. Na tablicy w swoim pokoju nastoletni Jacob wypisał postanowienia swojego planu. Początek brzmiał następująco. Staję się światowej sławy fotografem i filmowcem. Jacob chciał także, żeby przez dziesięć minut dziennie jego umysł koncentrował się na tym pragnieniu. Myślał o tym, co zrobić, żeby swój plan wcielić w życie. Na koniec chłopak napisał, że nie pozwoli, aby cokolwiek przeszkodziło mu zrealizować swój cel.
Podczas robienia zdjęć Jacob nie bał się podejmowania ryzyka. Zawsze miał przy sobie aparat i był gotów zrobić wszystko, aby uzyskać najlepsze ujęcia. Nauczył się wstrzymywać oddech na dłuższy czas, aby móc eksplorować podwodne głębiny. Często surfował też w okolicach skał lub klifów. Niebezpieczeństwo było nieodłączną częścią jego życia. Przyjaciel Gary Richards wspomina, że Jacob i jego znajomi surfowali tam, gdzie inni nie mieli okazji. Chcieli łapać większe fale i wykonywać bardziej zaawansowane akrobacje. W dwa tysiące ósmym roku Jacob surfował z przyjaciółmi podczas sztormu. Wiele gazet krajowych opublikowało wówczas zdjęcie przedstawiające młodego mężczyznę na chwilę przed uderzeniem ogromnej fali. Cockle lubił też skakać z wysokich budynków prosto do wody. Jednym z nich był trzypiętrowy Abbey Warehouse w porcie Penzance. Po skoku z mostu kolejowego w Hayle, Jacob otrzymał natomiast upomnienie od policji. Wydawało się jednak, że w tym szaleństwie jest metoda. W wieku dwudziestu lat mężczyzna wygrał prestiżowe konkursy fotograficzne organizowane przez National Geographic oraz The Sunday Times. Jego zdjęcia publikowano wielokrotnie w magazynach o surfingu. Często były to fotografie, które trafiały na okładki tych czasopism. Większość jego zdjęć przedstawiała morze. To, na którym Jacob uwiecznił kuter rybacki wracający do portu na wezbranym morzu, znalazło się na plakatach w londyńskim metrze. Jeszcze inna fotografia ukazywała jego przyjaciela Seba, surfującego w pobliżu supertankowca na Sumatrze. Zdjęcie zwyciężyło w konkursie fotografii podróżniczej organizowanym przez gazetę The Guardian. Zdaniem Jacoba tamtejsza sesja była ekstremalnie niebezpieczna. Fale, które odbijały się od ogromnego kadłuba, były szalenie nieprzewidywalne. Tuż pod powierzchnią kryły się natomiast ostre metalowe elementy, które mogły z łatwością przebić ciała surfujących mężczyzn. Jedna z nielicznych fotografii, która nie przedstawiała morza, również została doceniona. Było to selfie, na którym Jacob i jego przyjaciele imprezowali w małym kornwalijskim pubie. Mężczyzna uchwycił magię chwili, niepohamowaną radość i energię. Było to typowe dla jego stylu. Jak wspomina dziewczyna artysty, Rachel, jego kariera opierała się na fotografii, ale obejmowała ona tak wiele rzeczy, które uważał za ważne w życiu. Wszystko, co robił, było w symbiozie z jego stylem życia. To był jeden wielki eksperyment. Zarobione pieniądze szybko wydawał na nowe gadżety fotograficzne. Nagrody rzeczowe, takie jak na przykład nowy telewizor, zazwyczaj rozdawał znajomym.
Jacob wygrywał także bilety na wyprawy czy pobyty w luksusowych hotelach. W jednym z konkursów zgarnął nawet parę specjalnie zaprojektowanych butów Nike, które nazwał Jak dwa tysiące. Jak to jeden z wielu pseudonimów, pod którym był znany. Na kilka tygodni przed śmiercią fotograf wygrał natomiast wyprawę na Antarktydę o wartości dwudziestu ośmiu tysięcy funtów. Wydawało się, że może to być przygoda jego życia. Niestety nie zdołał tam pojechać. Mężczyzna nieustannie poszukiwał nowych doświadczeń i chciał je wszystkie uwiecznić swoim aparatem. Najbardziej pasjonowały go jednak wiry wodne. Ta fascynacja doprowadziła do tragedii. Przejdziemy teraz do feralnego dnia, jakim był dwudziestego ósmego maja dwa tysiące trzynastego roku. Jacob pojechał wówczas do Hayle. Jest to małe portowe miasteczko w Kornwalii. Z rodzinnego miasta można dojechać tam samochodem w około kwadrans. Miejsce to nie było przypadkowe. Wir w pobliżu tamtejszego portu pojawiał się bowiem kilka razy w roku. Nie był to żaden cud natury, tylko efekt starego dziewiętnastowiecznego systemu zaprojektowanego po to, żeby zmniejszyć ilość mułu w porcie. Podczas przypływu woda była zbierana w specjalnym zbiorniku, a gdy morze się cofało, wypuszczano ją z powrotem, żeby wypłukać piasek. Woda przepływała tunelem pod nabrzeżem. Czasem jednak przypływ wracał szybciej, niż woda zdążyła się przez ten tunel przecisnąć. Właśnie wtedy tworzył się wir. Szybko wirujące podwodne tornada kusiły zawsze Jacoba. To miejsce było jednak znane jako niebezpieczne. Ostrzegano, by nie wchodzić do wody w tym rejonie. Dobrze jednak wiemy, że bohatera tej historii nie mogło to powstrzymać. Wir powrócił dwudziestego ósmego maja dwa tysiące trzynastego roku. Tego dnia artysta David Rain, który współpracował już wcześniej z Jacobem, przebywał w swoim salonie. W pewnym momencie zobaczył przyjaciela biegnącego w stronę domu. Jacob był podekscytowany, miał już na sobie strój i ściskał kamerę. Szykowała się przygoda. David zgodził się, że pojedzie do portu w Hayle i będzie filmować, jak przyjaciel pływa wokół wiru. Zanim mężczyzna dotarł na miejsce, Jacob był już w wodzie. Miał na głowie wspomnianą wcześniej gumową głowę konia. Liczył, że rekwizyt sprawi, iż film stanie się jeszcze bardziej popularny na YouTube. Oczywiście im więcej wyświetleń miały poszczególne odcinki, tym większy generowały zysk. Jacob nakręcił już sporo materiału. Póki był wir, fotograf chciał wykorzystać sytuację. David zaczął filmować z nabrzeża, jak Jacob płynie obok wiru. Wygląda na potężny, zawołał do przyjaciela. Tak, wcześniej było naprawdę strasznie, odkrzyknął Jacob. Teraz jest w porządku, ale kiedy pierwszy raz wszedłem, szczerze mówiąc, trochę się bałem. Ale teraz jest już bezpiecznie.
Potem Jacob poprosił Davida, żeby podał mu kamerę GoPro przymocowaną do kijka. Fotograf chciał jeszcze nagrać na koniec materiał pod powierzchnią wody. Mężczyzna zanurkował. Mijały kolejne sekundy, a Jacob nie wypływał na powierzchnię. David zaczął się martwić. Zawołał przyjaciela po imieniu. Zero reakcji. Potem pobiegł na drugi koniec nabrzeża, gdzie tunel, do którego wpadał wir, prowadził do rozlewiska. Nigdzie nie było śladu Jacoba. W końcu go zobaczył. Jego ciało unosiło się na wodzie twarzą w dół. David wiedział, że jest już za późno. Tej nocy Caroline leżała w łóżku, gdy policja przyjechała do jej domu. Funkcjonariusz zawiózł ją do pobliskiego szpitala, aby zidentyfikowała ciało syna. Kobieta była w takim szoku, że nie mogła nawet płakać. Kiedy mama Jacoba wróciła do domu, był on pełen ludzi. Miało tak zresztą pozostać przez wiele dni. Mężczyzna miał mnóstwo przyjaciół, którzy odwiedzali Caroline i składali jej kondolencje. Pogrzeb Jacoba był wielkim wydarzeniem. Kościół nie mógł pomieścić wszystkich przybyłych. Trumnę pomalowano w motywy związane z morzem. Jacob natomiast nie miał na sobie garnituru, tylko ulubione szorty, koszulkę czy kapelusz. Po pogrzebie kilkudziesięciu przyjaciół zrobiło to, czego jak sądzili chciałby Jacob. Poszli popływać nago w morzu. Niewątpliwie wolność i spontaniczność cechowały zmarłego surfera. Krótko po śmierci Jacoba jego mama wyprowadziła się z Penzance. Nie mogła wytrzymać tego, że różni ludzie zaczepiali ją i mówili o jej zmarłym synu. To było dla niej bardzo bolesne i trudne wspomnienie. Niedaleko nowego domu Caroline rozsypano prochy Grace i Jacoba. Kobieta jest dumna z syna, lecz bardzo za nim tęskni. Opisała to tak. Zdobył wszystkie możliwe nagrody, ale jego nieobecność wciąż jest odczuwalna. Nie ma dnia, żebym o tym nie myślała. Rok po śmierci Jacoba system śluz w porcie Hale został zmieniony. Oznaczało to, że wir, który fascynował i ostatecznie zabił Jacoba, zniknął na zawsze. Większość bliskich mu osób zgadza się jednak, że gdyby Jacob nie zginął tego feralnego dnia, to i tak nie zmieniłoby to jego podejścia do życia. Tak właśnie uważała chociażby jego dziewczyna Rachel. Nie sądzę, żeby bał się śmierci. Jeśli miał odejść w jakikolwiek sposób, to w jakimś ekstremalnym blasku chwały, takim jak ten, jakby został przeniesiony do innego wymiaru. Podobnie myślał jego przyjaciel, Barnaby Courtney, który powiedział: Kiedy usłyszałem, jak umarł, poczułem smutek, ale czułem, że jeśli musi odejść, to jest to sprawiedliwy sposób. Naprawdę, co za absurdalny, wręcz komiczny sposób na odejście. On by tak pomyślał.
Z tej tragicznej historii możemy wyciągnąć lekcję na przyszłość. Pasja jest oczywiście bardzo ważna, ale czasem trzeba wiedzieć, kiedy się wycofać. Niekiedy warto zaryzykować, ale niekoniecznie wtedy, gdy stawką jest nasze życie. To było wszystko, co chciałem wam opowiedzieć dzisiaj o tej przykrej sprawie. Jeśli odcinek wam się podobał, to zachęcam do subskrypcji kanału, tak żeby być zawsze na bieżąco z nowymi odcinkami. Zachęcam też do podbijania filmu. To jest taka nowa funkcja, która weszła całkiem niedawno. Jeszcze nie dla wszystkich użytkowników jest dostępna, natomiast jeżeli chcecie więcej podobnych materiałów na tym kanale, to zachęcam właśnie do podbicia tego filmu. Dzięki serdeczne, trzymajcie się i do usłyszenia.